Ile pani ma kapeluszy?
Osiemdziesiąt.
To dużo, Agatka?
Jaki pani miała pierwszy film?
W detektywach. W Krakowie w detektywach. Słuchajcie, czy znacie detektywów?
Tak.
Dla, dla dorosłych.
Tak, bo mój syn jest reżyserem. No i tak po prostu wpadłam na taki mały epizodzik, dwukrotnie.
Możesz.
Także już wiem, jak wygląda y, praca na y, filmie, na planie filmowym. Cudownie. Kulisy znam i tak dalej. Słucham, słucham, kochanie.
Jaki był drugi?
A jaki był drugi? Jaki był drugi film? Y, więc ja wam coś powiem. Drugiego filmu takiego dużego, wielkiego nie było, bo zaraz była Legenda Deyny. Legenda Deyny. To, to można by nazwać takim filmem. Tak tanecznym.
Jaki był czwarty utwór?
O, czwarty, słuchaj, wiesz co, co było czwartym utworem? Ja chodzę na Uniwersytet Trzeciego Wieku, Starogard Gdański. To tam babcie i dziadkowie, gdy już mają te pieniążki i nie muszą zarabiać, chodzą sobie na różne rzeczy, na przykład na spacer do parku, a ja chcę się rozwijać i jeszcze się uczę, więc jest y, y, ekipa teatralna również i więc wiersz Miłosz, wiersz Miłosza to był taki, może można by nazwać to czwarty utwór, o, Miłosza, poety polskiego.
Mikołaj, poczekaj. A, Aga, Agatka? Agatka?
Jaki jest pani ulubiony kolor?
To bardzo, kolory się bardzo zmieniają, to jest zależne tak, od mojego usposobienia, od mojego zapotrzebowania, gdzie ja idę. Ja kolory właściwie bardzo wszystkie lubię, najmniej cza- ogólnie czarnego tak bardzo, żeby eksponować, nie. Lubię, ba- jestem bardzo żywa i potrzebuję żywych kolorów.
Mikołaj?
A ile pani ma y, szalików?
Oj, wiesz, że tego jeszcze nie, po, wiesz, że tego jeszcze nie policzyłam. Wiesz, chyba dwadzieścia na pewno, takich woali różnych.
No Mikołaj?
Tak, słucham, Mikołaju.
Czy pani podpisała już kontrakty reklamowe?
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, słuchajcie, ale ja do tego, do tego dążę.
Mikołaj, a co mogłaby reklamować pani Maria twoim zdaniem?
Mhm. Jeszcze nie, ale dążę.
Jaki produkt by się pani Maria nadawała?
No, bardzo fajne pytanie, słuchajcie.
Jaki produkt? Hmm? No Miki, wymyśl, potem nam powiesz.
Ja wiem.
No właśnie.
Julcia, Julcia, teraz ty, no.
Ile pani ma butów?
A wiecie co, że butów to ja za dużo nie mam, ja wolę baletki, Bale, bo ja się swobodnie czuję, bo ja od czasu do czasu lubię sobie potańczyć.
Kapeluszy tak też.
No i z, ro, z Romami też.
Jul...
Pamiętasz mnie może nieraz, jak ja sobie potańczyłam. Czy nie pamiętasz? Ja pamiętam, no ja tańczyłam z wami.
Julcia, teraz ty, no. Julcia.
Julka?
Słucham?
Ile razy pani była na scenie?
O.
O. Słuchaj, to, to znaczy bardzo dużo, nie? Jeżeli tak mówię.
No ostatnio pani Maria brała udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w Tczewie. Do Tczewa André zaprosił, bo również tam występował. Mhm, także, także bliziutko.
Tak, w Tczewie byłam ostatni raz. trzynastego, o trzynastego stycznia.
Julka, no zadaj pytanie w końcu.
A ile pani ma y, kolczyków?
A wiesz, że też sporo? I nie policzyłam. No dziesięć par na pewno, na pewno. I korale różne, i wisiorki, i takie różne. Takie, takie.
A kolary?
Też bardzo dużo, dwadzieścia.
Też.
Okulary?
Okularów to mam z siedem par, słuchajcie. Na scenę, inne do czytania, do komputera, na patrzenie w dal, na patrzenie, żeby za dużo nie widzieć, też mam takie.
Za dużo
Tak?
Różowe też?
nie widzieć.
No tak, no bo słuchajcie,
Różowe.
Różowe.
jak za dużo człowiek widzi, to nieraz może sobie zaszkodzić.
Pani Mario, pisze Pani również wiersze. Wiemy, że w zeszłym roku, szkoda, że to był jednorazowy taki epizod, wydała Pani własnym sumptem kalendarz ze zdjęciami i ten kalendarz był również urozmaicony Pani poezją. Jak to się stało? Jaki był odzew? Jak, w jaki sposób on został, ten kalendarz został y, sprzedany, rozdany? Co się działo?
Słuchajcie, bo ja zawsze chci- chcę napisać książkę, jeszcze z tego nie zrezygnowałam, a że ja nigdy nie mam czasu, jestem w drodze, bo te pociągi tak szybko jeżdżą, yy, więc yy, w locie, na kolanie piszę wiersze, gdzie tylko bądź i robię zdjęcia. I najpierw napisałam wiersze i umieściłam piękne fotosy. Słuchajcie, następnym razem ten kalendarz wam przyniosę i pokażę. No, zapomniałam zupełnie o tym kalendarzu, ale bajkowy kalendarz, słuchajcie. Bajka, tak? Słucham cię, Mikołaju.
Czy pani ma zwierzątko domowe?
No.
Słuchaj, miałam. Wiesz, co ja kiedyś miałam? Papugi, chomika, pieski.
Ja też.
Teraz nie.
Chomika?
Miałam, no. Ale wiesz co?
Ale przy pani, wiesz, teraz...
Chciałbym mieć chomika.
A proszę?
A ja psa. Chciałbym mieć chomika. A ja mam pieska.
No to teraz zeszło już na emeryturę.
Nazywał się Filip.
Pani Mario, a jak Pani była w wieku dzieci naszych, tutaj, y, naszych wnucząt, to była Pani członkiem kółka teatralnego w szkole albo robiła Pani coś takiego jak teraz, czy to wyszło dopiero potem?
Słucha, słuchajcie, ja nawet wam powiem. Byłam bardzo, bardzo byłam nieśmiała w ostatnich rzędach i tak, o tak siedziałam, no właśnie jak ty. Siedziałam i pan y, Próchnik w szkole podstawowej, pamiętam, zawsze mnie wyłowił na śpiewie, że mam piękny głos, a ja y, bardzo się wstydziłam. Y, I miałam zapędy teatralne na pewno, bo zawsze sztuczne warkocze sobie robiłam, kapelusze z czegoś tam, obojętnie z czego. Więc to było od urodzenia. O!
No, Bartuś, Bartuś?
Tak, słucham.
Na jakiej ulicy pani mieszka?
O!
Pomorska, słuchajcie, Pomorska, ale ja mieszkam tu.
To już wiemy, że bogata, wiemy na jakiej ulicy, idzie w niebezpiecznym kierunku.
Nawet też ma pomor. A jaki numer?
Nie, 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 nie.
Nie, nie można zdradzać, nie można. No. A zapytajmy jeszcze panią Marię, jako, jakich najsławnych ludzi poznała, takich, żebyście wy też znali. Ja już wymieniałam
No.
To dzięki.
Michała Milowicza, to jest taki aktor.
Nie, ale oni dla nich to nie...
Yy, aktor.
Ale Kumalka oglądali, nie?
Mhm.
Znam.
Mhm.
Słuchajcie, tych wszystkich...
Grał w serialu Sąsiedzi, pamiętacie? Był, był taki...
Michał Milowicz, taki blondyn, on był w jury, on bardzo pięknie się o mnie wyraził, że ja jestem sama jak te kolorowe kapelusze, bo ja y, bardzo dużo kapeluszy ze sobą woziłam zawsze, gdzie jestem, to, o tu mam też te trzy kapelusze, bo wiecznie muszę prze, y, się przemieniać, lubię się stroić, jak te wszystkie dziewczynki mają chyba to, nie?
Tak. To był patrzymak.
Też lubię się stroić?
Nie, to nie jest.
No właśnie. No i słuchajcie, tych detektywów, które występują w T V N, znam wszystkich, W jedenaście tych detektywów znam.
Sąsiedzi to jest starszy. To nie jest stary to nie jest.
Znam, słuchajcie, yy, znam, słuchajcie, yy, niezliczoną ilość tych, którzy śpiewają disco polo muzykę.
Oni się kojarzą z bajką.
O! Tych wszystkich.
Wiki?
I proszę panią, i pani nam, i, po, i powiedziała pani nam i przed chwilką, że pani umie ładnie śpiewać.
Yy, to,
I prosimy o głos wtedy, tak?
A pani, a pani
to znaczy,
Co?
zaśpiewa?
to znaczy,
Zaśpiewać? A zaśpiewa pani?
O, właśnie o tak.
ale słuchaj, yy, bez akompaniamentu, żeby tu by... Ja lubię też akompaniamenty, czy ja umiem, ja mówiłam, że ja umiem śpiewać, ale ja was czaruję, ja słuchajcie, ja was czaruję.
Pani pośpiewa.
Urodziny, urodziny są Haliny. Słuchajcie, wam można kawałek włączyć jak w domu, nie?
W domu można, w domu można.
Kawałeczek, kawałeczek.
W domu można.
No i zobaczycie.
Pani Mario, ile pani rozdała już autografów i komu?
U? O. O.
Wiecie co, te autografy to nawet na ulicy, gdzieś tam chłopacy na, na osiedlu leśnym. Gdy byłam najbardziej rozpoznawalna po detektywach i najbardziej rozpoznawalna jestem po tych klipach. I o dziwo najwięcej młodzieży, chłopaków są zafascynowani mną. Chłopcy.
A pani zaśpiewa?
No, co się dziwić, no.
A zaśpiewa pani?
Proszę.
Może
A pani
Bartek?
nam na
No,
zaśpiewa?
białej kartce
Bartek?
Do jakiej pani sz- szkoły chodziła?
też niech się na Marię podpisze wtedy, nie?
Słuchajcie, ja chodziłam do takiej szkoły, gdzie nie powinnam w ogóle chodzić. <laughs> Ale słuchajcie, do podstawowej chodziłam. Tak, do podstawowej, a później, e, kochani, ja wam o, e, teraz będę rozdawała baloniki Dejny z Dejną.
Po jednym.
Słuchajcie, ja wam coś powiem, bo ja powinnam w ogóle od razu chodzić do filmowej
Wiki, Wiktoria czy Samanta ma? Podaj jeden dalej,
Samanta daj.
szkoły.
Samanta, tak? Po jednym.
Nie
Aha,
Do
podpadaj.
po dwa pani
filmowej
Nie,
Maria daje, dobrze.
szkoły i, a ja
nie, to dla ciebie. Tak.
Ale cichutko.
jestem w ogóle z zawodu wykształcona, jestem księgowa, mój ty smutku.
<laughs> No to kontrakt będzie dobrze podpisany, pani Mario.